Nie jest to najpiękniejsza pierwsza dynia na działce. Mamy trzeciego września. Ducato tutaj stoi od dwudziestego czwartego sierpnia. dwudziesty czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, trzydziesty, trzydziesty pierwszy, pierwszy, drugi, trzeci. Jedenaście, jedenasty dzień. No i zobaczmy, czy odpali, bo to aż sam jestem ciekaw po takim postoju. Eh, na dotyk. No to lecimy. Przede mną niecałe trzysta trzydzieści kilometrów na działkę. Dobra widzowie, jak dojadę na działkę się włączę, bo dzisiaj w planach jest zbudowanie toalety na wyjazd. Także za parę godzin zobaczymy, jak to zrobić. Ja sobie zobaczę na odcinku Vincent Vana. Muszę kupić jakieś wiaderko, jakąś butelkę wstawić, ją przymocować i będzie wszystko śmigało. Zostało mi sześćdziesiąt kilometrów i wiecie, co w życiu jest pewne? W życiu jest pewne jedno, że ilość samolotów zatopionych na dnie morza jest na pewno większa niż ilość łodzi podwodnych na niebie. Już dojechałem. Jest hulajnoga, ale jutro będę robił testy, bo dzisiaj pada. Normalnie taka pogoda. Taka pogoda dzisiaj. Także rozpadało się. Sąsiedzi fajnie tam dach wymieniają. I co? I przestanie padać, żeby miał takie komfortowe warunki do cięcia tych wszystkich sklejek i tak dalej. I dzisiaj na pewno w planie jest zrobienie tej toalety separującej. No Vincent Van zrobił kawał dobrej roboty, super produkt i trzeba wykorzystać prezent od Emila i Joli. Pozdro kochani i, i co? Włączę się, jak przestanie padać. Przestało padać, ale zanim się wezmę za budowanie toalety, trzeba coś zjeść. Pizza z Dino za całe dwanaście złotych. Zjadłem tą pizzę i dziękuję bardzo serdecznie widzowi. Jak zwykle bardzo przepraszam, że zapomniałem imienia. Widz z miejscowości, miejscowości Borówiec. Dzięki wielkie. Słuchajcie, pamiętacie posta, gdzie zaproponowałem wymianę akumulatora za telefon i widz właśnie mi da ten telefon, ale że jest z okolic tego Borówca, to jest niedaleko Poznania, to no wiecie, trasa, wszystko, a nie mam czasu po prostu jechać, także na początku mówię, kurde, no nie dam rady, potem <laughs> wiecie, chciałem jechać, a ja mówię, no nie wyrobię się ze wszystkim, no nie rozdwoję się, za dużo tych wszystkich spraw, a już jestem umówiony z Marcinem w Oleśnie, to mówię, no gdzie to, to tak wszystko e, po prostu, no bym musiał, nie wiem, od drugiej w nocy do dwudziestej trzeciej codziennie przez kilka dni funkcjonować, żeby wszystko poogarniać. Także dogadaliśmy się, ja zaraz wysyłam mu akumulator do paczkomatu, a widz mi wyśle telefon też do paczkomatu już w Oleśnie, także będzie dobry telefon, ten niestety, który się przegrzewał, gdzie tam bateria i aparat, bo generalnie się trochę przycina czasami, nie działa ten aparat szczególnie od selfie, ten drugi działa i jakieś jeszcze ma mankamenty. On będzie funkcjonował, będzie działał, tylko po prostu jest, no te kłopoty, co wam mówiłem, także za jakąś symboliczną flaszkę czy cokolwiek jestem w stanie, a nawet jak ktoś potrzebuje, to oddam za darmo. Niech się komuś przyda, bo no normalnie dzwonić dzwoni, działać działa, tylko mówię, przez jak jest gorąco, to ta bateria się przycina, no i ten przedni aparat nie działa, ale może trzeba zrobić pełny reset. Jeszcze wam dam znać w odcinkach. Dobra, y, wysyłam akumulator, szykuję do wysyłki i zaraz biorę się za te, tą toaletę. Dobra, wróciłem do busa i teraz tak, a propos tej toalety, najpierw wyciągam tą toaletę, zobaczę, jaką tutaj mam przestrzeń, ile szerokości będzie miała skrzynka i muszę dobrać taką wysokość, żeby troszeczkę wygodniej się siedziało, bo ta toaleta była trochę za niska, trochę za niska, troszkę wyższa będzie moim zdaniem lepsza. I niech mi ktoś powie, że to nie jest kurde <laughs> jakie, jakieś, nie wiem, przeznaczenie czy co, że akurat Emil dał mi tą nakładkę na, na toaletę od Vincent Vana i patrzcie na to, jak ją tak położę. Ogarniacie to? Jest dosłownie, dosłownie zrobiona perfekcyjnie w tym wymiarze. Także tutaj już nic nie muszę mierzyć, po prostu muszę przygotować taką, taką ramkę, która będzie w tym rozmiarze. No i tylko kwestia doboru odpowiedniej wysokości. Moja toaleta chemiczna miała czterdzieści centymetrów wysokości, a teraz sprawdzę, ile normalna toaleta w domku ma wysokości. A w domku ma około czterdzieści pięć, także lecę na kompromis, robię wysokość czterdzieści dwa i pół. Jeżeli chodzi o materiał, tylko taką płytę mam. Ona jest bardzo wytrzymała. Z tej płyty mam właśnie, to jest płyta, z której mam wykonany blat mojego stolika tego rozsuwanego. I to nie jest taka wiórowa, to jest taka, takie, takie zbite, jakby taki pył zbity jakiś z klejem. Chyba M F P się nazywa, ale się nie znam, możecie napisać w sekcji komentarzy. I z takiej płyty zrobię, z takiej płyty zrobię ramkę, skręcę wszystko i później tylko będzie kwestia doboru zbiornika na dwójkę i na jedynkę. Na jedynkę słyszałem, że płyn od spryskiwaczy taki zbiornik daje radę, ale to najważniejsze, żeby dobrać po prostu, wiecie co, żeby dobrać?
Żeby dobrać średnicę, taką mniej więcej, żeby to po prostu tak wchodziło. Od tego spryskiwacza widzę troszeczkę za mały ten otworek. Ale to oczywiście można dać jakąś przedłużkę. No trzeba będzie później pokombinować. Weźmiemy sobie nowiutki brzeszczot do wyrzynarki. I chyba tutaj będzie mi dość wygodnie się cięło. Tu też, kurde, jutro jak będę miał czas, to tą sosnę, którą dostałem też od widza, będę musiał pociąć, bo to do kominka jest sosna i do sauny mojej, no. A tu wam pokażę, jaki fajny system mam w DeWalcie, zobaczcie. Tutaj sobie wsadzam o, w ten sposób brzeszczot, tak? Tu odciągam. Jest na środeczku i siedzi. Tak się naciska, wyciąga. Jest to bardzo wygodny system. Pyk i już siedzi, nie wypadnie. Tak patrzę, tu też mam jakąś sklejkę. Tutaj na dole też mam jakieś sklejki, ale ta płyta będzie równiusieńka. Także myślę, że lepsze rozwiązanie niż takie kombinowanie. Mam już cztery wycięte płyty na wysokość. To już jest wysokość taka, jaka ma być, czterdzieści dwa i pół centymetra. I teraz waż-, ważne w mierzeniu, bo bardzo często ludzie popełniają taki błąd i muszą nadrabiać potem pracę. Jak mierzycie, tutaj jedna sklejka idzie, tutaj druga i później mierzycie między sklejkami. Bo często ludzie robią tak, że mierzą, nie wiem, na przykład bok czterdzieści, czterdzieści, trzydzieści, trzydzieści, no i potem nie pasuje. Trzeba wziąć pod uwagę grubość sklejki. Taki mały mankament, a bardzo, bardzo istotny. Kurde, komar mnie tu dziobie. E, dobra, najpierw biorę te dłuższe boki, wycinam.
Dobra, wszystkie płyty przycięte, teraz muszę pomyśleć, jakimi wkręcikami je poskręcać, jakieś kątowniki, jakieś tego typu sprawy. No wybaczcie, ale od rana mnie to kusi. Teraz biorę wiertełko z frezikiem, żeby wkręty się pochowały i w kilku punktach, tak myślę, że w rogach, w kantach na pewno i no pięć chyba będzie wystarczająco. Dobra, ramka już jest zrobiona. I co teraz? W środku dam jeszcze albo kątowniki metalowe, albo kantówki, żeby to mocniej trzymało, bo na samych wkrętach to wiadomo. Wkręty dałem takie do płyt karton gipsowych, bardzo fajnie to trzyma. No i później będzie trzeba zastanowić się nad wiaderkiem i nad zbiornikiem na siki i jak tutaj to wszystko umieścić, żeby nie latało. Ale zanim przymiarka, muszę odkręcić ten kawałek kantówki, który trzymał moją toaletę, żeby się nie przesuwała podczas jazdy, i muszę tutaj dobrze poodkurzać.
Wygląda to tak, wpasowane idealnie. Tadam! Tak to się prezentuje. I teraz tak. Tutaj na pewno coś dam na przód. I w zasadzie tylko na przód, bo wizualnie, żeby było, no tak jak tutaj, czy tutaj przepięknie, żeby było w kamperze, to tutaj muszę coś dać. No i potem cała logistyka, wiaderko. Tak naprawdę wiecie, już wiaderko wystarczy, wystarczy butelka, ale też to nie może tak być, nie może to tak latać. Muszę też wymyślić jakieś coś, żeby to tak nie latało, nie? Godzina dwudziesta druga. Ja dopiero teraz niedawno złożyłem sobie hulajnogę i jutro testy nagrywam. Teraz biorę Rotfark, tą farbę, którą użyłem dwa lata temu do sauny, po dwóch, dwa i pół roku. I nic się nie stało, jest cały czas płynna, fajna. I okazało się, że mam widza w Rybniku i też chcę robić saunę. I chciał, żebym mu przywiózł ze Szwecji, ale mówię, słuchaj, ja mam, a teraz będę jechał do Lesna i potem do Rybnika, bo do, dla widzów mam do zawiezienia paczkę i wezmę po prostu tą farbę, widz się ucieszy, co? Będzie miał ze Szwecji to takie oryginalne. A Andrzejowi obiecałem ten uchwyt do sita, żeby miał taki od łopaty, bo to jest w sumie ciężko dostać i dość drogie. Także wezmę po prostu od mojej łopaty do odśnieżania. Ja sobie coś, coś tam zrobię na zimę. Teraz roznituję i będzie miał, będzie się cieszył. Mamy kolejny dzień i tak się zastanawiałem, co tutaj dać. I przecież ja mam, jeszcze mi zostało troszeczkę tych kafelków. Także po prostu tutaj dam dwa, tutaj dwa kawałki i będzie git. A to chyba jest jedna z najbardziej przyjemnych rzeczy na świecie. Tadam! No wyszło tak. Nie jest to najpiękniejsze na świecie, ale wygląda chyba całkiem elegancko w porównaniu do tej płyty, która była. I teraz co? Muszę się zastanowić, jak zrobić, żeby to nie latało. Najprostszą metodą byłoby tam przyczepienie gumki i tutaj po prostu zaczepianie. Tu oczywiście będzie pokrywka i wtedy nie będzie się nic przesuwało. No i chyba nic innego teraz nie wymyślę tak na szybko. Trzeba będzie tak zrobić. No i dzisiaj muszę te zbiorniki pokupować, bo, bo nie mam. Myślałem, że na działce mam jakieś, a wszystkie są za duże. Za duże, za wysokie.
No, ale cieszę się z tego. Emil, Jola, pozdrawiam serdecznie, jeszcze raz dziękuję. Vincent Van, pozdrawiam, fajny produkt. Skończyłem nagrywać recenzję, co z tym zobaczycie na recenzji hulajnogi. Przygotowałem Andrzejowi dużą paczkę, nie jakieś tam pierdółki. No i tak, wczoraj wróciłem z tej mierzei, zrobiłem tą toaletę, dzisiaj recenzja hulajnogi, no i teraz mam parę godzin, żeby się popakować i drewno porąbać na działce, bo też mam dość sporo. Parę przeciąłem piłą i tak to wygląda, ale piła ma tępy łańcuch, dlatego chyba po prostu będę ciął tutaj siekierą. Zobaczymy, czy to pójdzie. A to zobaczcie, kolejne wykorzystanie dmuchawy do liści rybiego, właśnie do oczyszczania ukośnicy z pyłu. No pięknie to wygląda, bez tej dmuchawy nigdy tak nie udało mi się wyczyścić. A patrzcie, pierwsza dynia na działce. Taka piękna. I będą kolejne. Kolejna rzecz do zrobienia. Jak szukałem z drugiej strony gwintów śrub, czy będę w stanie tutaj skręcić, to tutaj rozciąłem ten filc i odkleiłem linę, bo tutaj chciałem się dostać i niestety nie udało się do tych śrubek dojść, także muszę to z powrotem przykleić. I na szczęście mam Boscha i kabel taki, że dam radę. A jegomość pobiera czterdzieści siedem watów. Dobra, ogarniam dalej sprawy, a z wami widzowie widzę się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!